Kontynuujemy wędrówkę szlakiem umocnień. Widzieliśmy już bunkier Prawy Las, a właściwie dwa bunkry, jeden cały, drugi wysadzony w powietrze. I teraz dochodzimy do bunkra Wobały. Nazwa pochodzi od nazwy osady tutaj, która jest niedaleko. Do tego bunkra nie ma takiej bardzo prostej drogi. Trzeba tutaj przez pole przejść jakąś miedzą, żeby nie niszczyć roślinek. Bunkier jest, do bunkra daje się podjechać tam mniej więcej na odległość z 200 metrów, 250. W każdym razie z drogi takiej szutrowej widoczne są ruinki tego bunkra. Ten bunkier jest też wysadzony. Znaczy on nie będzie tak piękny obiekt jak w Prawym Lesie, ale też jest w lepszym stanie niż ten drugi bunkier wysadzony w Prawym Lesie. Za chwilę do niego dojdziemy i będziemy mogli się przekonać naocznie. Dojście do bunkra nie jest, jak mówiłem, proste. Lepiej się wyposażyć w długie spodnie. No i raczej nie niszczyć tych roślinek, które tu rosną. Tutaj są krzadyle, a tutaj jest pole uprawne, więc tak miedzą można spokojnie dojść. No i jesteśmy przy bunkrze. Udało się do niego dojść, nie było łatwo. Spodnie całe mokre. Mokre od rosy, która tutaj zalega na roślinności pobliskiej. No dobra, w każdym razie prawdopodobnie jest krótsza droga, lepsza, ale to tak zwykle bywa. W każdym razie, dobra, okej, udało się dojść. Jesteśmy przy bunkrze, widzimy jego fragment. Niestety nie udało mi się znaleźć jakichś informacji w internecie, nawet na forach specjalistycznych. W zasadzie nikt nie pisze czegoś konkretnego na temat tego bunkra. Czy to był tego samego typu bunkier co w Prawym Lesie? Chyba nie. Padają porównania z bunkrami na linii Mołotowa. O ile bunkier Prawy Las na pewno nie przypomina tych bunkrów, o tyle w przypadku tego bunkra no, znalazło się parę zdań, które jakby znajdywały jakieś osób, które znajdywały jakieś analogie do bunkrów, schronów na linii Mołotowa. W każdym razie na pewno z linią Mołotowa to nie ma nic wspólnego, to jest odrębna linia umocnień i fortyfikacji.
Jakiego typu to jest bunkier też nie doczytałem nigdzie. No, miejscowi ludzie też raczej takich informacji nie podadzą. Zajrzymy do środka, zobaczymy, w jakim jest stanie. Lokalizacja bunkra wydaje się niekiepska. Oczywiście tam 70 lat temu mogło tutaj zupełnie inaczej wyglądać. W każdym razie no, ten wzgórek jest taki, że można tutaj obserwować bardzo szeroki plan. A natomiast jeśli chodzi o kierunki strategiczne jakieś, bo pamiętamy, że w Prawym Lesie tam popełniono błąd i Rosjanie nadeszli <laughs> zupełnie z innego kierunku niż był przewidywany i cała ta siła bojowa tego bunkra była skierowana <laughs> nie w tą stronę, co trzeba. Nie wiem, jak było z tym bunkrem, nie wiem, czy on brał jakiś udział w walkach, tak jak tam już mówiłem wcześniej przy okazji Prawego Lasu, zdania są jakby podzielone. Ja nie wiem, co o tym myśleć. Jedni mówią, że te bunkry brały udział w walkach, inni, że wręcz przeciwnie, że Prawy Las to w ogóle od jednego wystrzału tam chyba tylko się poddał. W każdym razie bunkry zostały wysadzone. No, to była częsta jakby strategia. I szkoda, że ten los podzielił również ten bunkier. On w tej chwili, no, po tylu latach już zarósł i tutaj kto nie wie, że tu jest bunkier, to może podejrzewać, że albo cmentarzyk jakiś, albo stare zabudowania. No a tu się okazuje, że to jest bunkier. Tak samo tam jest jakaś taka podejrzana kępa. Przyznam, że nie wiem, co to jest. Może tam jest jakiś cmentarzyk. Obchodząc bunkier dookoła, doszliśmy do tajemniczej jakiejś tutaj norki. Jest tutaj fragment jakichś umocnień bunkrowych, że tak powiem. Natomiast norka wygląda na jakąś zwierzęcą, więc być może jakiś zwierzaczek tutaj sobie zrobił jakąś norkę. Z wcześniejszych tutaj pobytów nie przypominam sobie tego detalu. Więc to jest jakiś nowy element. Spróbujemy wejść do środka, że tak powiem, na dziedziniec tego bunkra, bo tam się w wyniku wysadzenia tego bunkra nam się taki dziedziniec fajny zrobił. Spróbujemy tam wejść. Szukamy wejścia w tej chwili.
Znalazłem jakąś ścieżkę między krzadylami. Trzeba patrzeć pod nogi, bo zawsze można natrafić na jakąś studnię, występ jakiś czy coś w tym stylu. Doszliśmy do takiego miejsca, gdzie widać wnętrzności. Jesteśmy na górze, a powinno się dać zejść na dół. No nic, będziemy próbować. Znalazłem jakąś ścieżkę, która najpierw prowadzi do góry, ale później powinna na dół zejść, na ten dziedziniec, nazwijmy go tak. Zobaczymy, może to jest to. Wydaje mi się, że kiedyś było lepsze dojście do tego bunkra. No ale pamięć jest zawodna i czas zmienia otoczenie. Jakaś ścieżka prowadzi. Idziemy. No tak, nie da się ukryć, że chyba jakieś borsuki czy inne lisy tutaj sobie upodobały to miejsce, bo to już jest jama ewidentnie zwierzęca. Mam nadzieję, że nie zaatakuje nas jakiś lisek albo inny borsuczek. No, udało się jakoś wejść na dziedziniec, trochę pokrzywy narobiły szkód, a mamy jeszcze do pokonania wejście, ale już widać otwór takiego pomieszczenia, które ocalało. Znaczy ocalało, no zachowało się w jako takiej całości. No dobra, jesteśmy już w środku bunkra. Kupa gruzu, ale jakieś jedno pomieszczenie, które jako takiej całości się uchowało. Strop metalowy pozostał. I jeszcze jakieś pomieszczenie tutaj boczne. Spróbujemy zobaczyć, co tam jest. Jakąś lampę włączę. Fragmenty jakiejś wentylacji. No i przejście do kolejnego pomieszczenia, które już tylko chyba jest w ruinie. Ciekawe jest to, że ten strop, zobaczcie, wisi jakby na tym legarze i wisi w powietrzu, nie? Nie jest oparty, czyli ten kawałek utrzymuje całą tą część betonową nad nami.
Zachowane okienko strzelnicze. No, w niezłym stanie nawet. I tutaj zachowana resztki zamknięcia z zawiasami potężnymi. Drzwi już oczywiście nie ma, no ale coś tutaj żelaznego jeszcze zostało. Tam widać jakieś resztki po instalacji elektrycznej prawdopodobnie i na dole jakaś wentylacja. No dobra. Tutaj wyraźnie zachowane elementy wentylacyjne. Trzy rury jakieś. Jedna leci w dół, co by mogło świadczyć, że jest tam jakieś pomieszczenie jeszcze. Jedna leci do góry, a ta chyba też do góry jakoś się rozgałęzia. Konstrukcja żelbetowa, jak widać, beton umacniany takim zbrojeniem żelaznym. <laughs> To, co z dalszej odległości wyglądało na instalację elektryczną, jest po prostu przełamaniem konstrukcji. Tutaj widać, ta konstrukcja betonowa została na skutek wysadzenia rozłamana na dwie części.